Śląscy franciszkanie przedstawiają Pocztówka z Włoch Zaprasza brat Elzear Nowak Mam na imię Elzear, jestem franciszkaninem i od kilkunastu lat posługuję we Włoszech, w nadmorskim Viareggio w Toskanii. Chcę wam opowiedzieć o niektórych miejscowych tradycjach, zwyczajach, ciekawostkach, o których być może jeszcze nie słyszeliście. Zapraszam. Odcinek drugi. Anuncjata. Święto patronalne miasta Viareggio. Parafia świętego Antoniego we Viareggio, w której od 2007 roku posługują bracia naszej prowincji, jest najstarszą parafią w mieście. Ale nawet jeśli aktualny kościół parafialny został odbudowany po zniszczeniach wojennych, to i tak ten przedwojenny nie był. Najstarszym kościołem w tej miejscowości. Tytuł ten dzierżyn znajdujący się w pobliżu, kościół poświęcony zwiastowaniu Najświętszej Marii Panny. Wybudowany został w 1560 roku i pierwotnie był pod wezwaniem świętego Piotra. Prawdopodobnie dlatego, iż że już wtedy było osadą rybacką. A święty Piotr jest jednym z patronów rybaków. W 1621 roku przy kościele powstaje istniejące do dziś bractwo zwiastowania Najświętszej Marii Panny, któremu w 1667 roku została powierzona opieka nad sanktuarium. W tym też czasie zostaje zmieniony tytuł kościoła ze świętego Piotra właśnie na zwiastowanie Najświętszej Marii Panny. 15 kwietnia 1780 roku nad Wiarydzionac ciągnęła niespotykana dotąd burza, której ogrom przeraził mieszkańców. Piorun zabił jednego ze strażników z pobliskiej wieży. Trąby powietrzne zrywały dachy, a mimo pory dziennej, Miasto spowiła nienaturalna ciemność. Mieszkańcy zebrali się w kościele zwiastowania, by błagać o ocalenie od nawałnicy. Mimo tych przerażających zjawisk burza nie wyrządziła znaczących szkód ani miejscowości, ani ludziom, co lokalna społeczność uznała za cud dokonany dzięki wstawiennictwu Matki Bożej. Z tej okazji ówczesny zarząd miasta zobowiązał się specjalnym ślubowaniem, że każdego roku w sanktuarium zostanie złożona ofiara na sześć mszy świętych dziękczynnych za ocalenie miejscowości. Włoskie prawo przewiduje, iż każde miasto ma prawo do swojego święta patronalnego, które jest nie tylko świętem religijnym, ale i całej. Społeczności, związanym na przykład z dniem wolnym od pracy. We Viareggio takim świętem w 1943 roku stała się uroczystość zwiastowania Najświętszej Marii Panny, kiedy jest też wspominane uratowanie miasta za przyczyną Matki Bożej. Do tradycji tego święta należy procesja przy licznym udziale wiernych przechodząca ulicami miasta z figurą przedstawiającą Archanioła Gabriela zwiastującego Maryi i że została wybrana przez Boga na Matkę Bożego Syna. Pocztówka z Włoch. Pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnej podróży do Italii.